Cześć, tu Patryk, Auto Centrum Sanders z garażu. Tiguana dwa tysiące dwadzieścia jeden pięć T S I, który wiadomo, te silniki mamy już znane, to są benzynówki czterogarowe, które są dobrze się sprawują. Ten ma przebieg około osiemdziesięciu tysięcy, suchy, nic się nie zmienia. Wiecie co, klient sobie zażyczył dzisiaj, żeby świece wymienić. No i wiadomo, będziemy zmieniali klocki i tarcze, ale no co wam mam mówić o klockach i tarczach, to nie ma sensu, chyba że jeżeli chcecie, no to wiadomo, e, V C D S-em z tyłu w tym roczniku się trochę inaczej cofa, jakby nie patrzeć te tłoczki. <clears throat> No ale to już jest inny temat, bo tam wchodzimy w inny kanał po prostu, nie? Do ściągnięcia tłoczków, ale bardziej zmierzam do tego, że żeby wymienić świecę, <clears throat> tutaj dostęp do wiadomo pod cewkami mamy, to nie jest pro-, trudne, bo tutaj sobie zdejmiemy ten wąż, ale niestety albo stety musimy też tą, ten dolot tutaj ściągnąć, tą taką rurę. I teraz, żeby ją ściągnąć, ona jest tak, z przodu jest na takim wpięciu, jak jest auto w miarę świeże, to to wpięcie, no to nam wyszło jak najbardziej bez żadnych uszkodzeń, ale awaryjnie zamówiliśmy nowe. To wpięcie kosztuje w granicach trzydziestu do czterdziestu złotych. Tu się akurat nie przyda, bo to przeżyło. <clears throat> A z tyłu charakterystycznie jest takie pokrętło tutaj. I przekręcamy w lewo i w tym momencie mamy dostęp do, do tego. Warto sobie zabezpieczyć tutaj, żeby nam nic nie wpadło i tutaj, żeby nam nic nie wpadło przy wyjmowaniu. Wyjmiemy jeszcze ten wąż tutaj, bo nam przeszkadza do jednej z cewek. No i tyle. I wyjmujemy cztery cewki, to jest wiadome już, świece. To już Wam nie będę opowiadał ani omawiał, bo to wiadomo jest, dokręcamy świece za, zapłonowe z, z momentem mniej więcej dwadzieścia niutonometrów. Skręcamy, zakładamy i żyjemy. Także to tyle na tą chwilę. Jeżeli komuś się tam przydało, chyba łapkę czy co innego. Trzymajcie się. Pozdro, hej!